Pomyśl o samochodzie elektrycznym. Co myślisz? Wielu z Was pewnie myśli o Tesli, eleganckim małym sedanie lub nietypowym cybertrucku przypominającym robota owada. Może to pierwszy elektryczny lub hybrydowy samochód, jaki widziałeś. Toyota Prius, Nissan Leaf, Volkswagen, Škoda, Audi, Fiat czy Rivian. To się rozwija i staje coraz bardziej widoczne jako część globalnego odchodzenia od paliw kopalnych. Niemal wszechobecne na drogach i w wielu regionach świata. Dumni użytkownicy parkingów z ładowarką obok, gotową do użycia. Jeśli myślisz tylko o amerykańskich i europejskich samochodach, prawdopodobnie umknął ci inny wymiar branży pojazdów elektrycznych. Nawet jeśli to nie twój ulubiony producent, chińska branża pojazdów elektrycznych jest największym dealerem w mieście. Współczesny gigant projektowania i produkcji wytwarza więcej pojazdów elektrycznych niż reszta świata razem. Zdobywa przewagę tam, gdzie Zachód nie rywalizuje, tak skutecznie, że deklasuje konkurencję. Gdy producenci samochodów jak Ford, Toyota czy Volkswagen znikają, chiński szalony przemysł pojazdów elektrycznych staje się tak ogromny i żarłoczny, że może być nie do powstrzymania. Mimo że Chiny postawiły na samochody elektryczne stosunkowo późno, idea pojazdów elektrycznych była częścią ich ambicji od dawna. W latach 60. maoistowscy planiści próbowali stworzyć przemysł rowerów elektrycznych. Pomysł bezskutecznie odświeżono w latach 80., a rozwinął się dopiero na początku XXI wieku. Chodziło głównie o ograniczenie zatłoczenia, zanieczyszczenia i zagrożeń z tym związanych. Wraz z powszechnym użyciem motocykli benzynowych w Chinach, rowery elektryczne szybko zyskały popularność. W 2005 roku sprzedano tam ponad milion takich rowerów. Dane Departamentu Energii Stany Zjednoczone Ameryki pokazują, że Amerykanie kupili milion rowerów elektrycznych w rok. Po raz pierwszy w 2022 roku, 17 lat po tym jak Chiny osiągnęły dziesięciokrotny wzrost, chiński przemysł rowerów elektrycznych szybko się dywersyfikował, oferując setki modeli. Do ładowania wystarczało zwykłe gniazdko, bez potrzeby stacji ładowania. W tym okresie chińskie akumulatory do skuterów zaczęły skutecznie konkurować z benzynowymi, nie sprawiając już problemów z nieporęcznością. Były przystępne cenowo zarówno dla zamożnych i biedniejszych mieszkańców miast, jak i dla mieszkańców wsi.
Chiński przemysł pojazdów elektrycznych obejmuje znacznie więcej niż rowery elektryczne, a jego wysiłki w produkcji dochodowych aut elektrycznych były głównie próbą dogonienia konkurencji, a nie efektem celowych reform miejskich. Oczywiście Chiny miały własny przemysł motoryzacyjny na początku lat 2000. Mimo że mogły szybko produkować wiele samochodów, nie wykorzystały szansy na zostanie konkurencyjnymi na światowym rynku motoryzacyjnym. Chińskie auta nie były na tyle znane, by otwierać salony obok Nissana i Chevroleta. Nie były też na tyle dobrej jakości, by konkurować z BMW czy Mercedesem-Benzem na rynku luksusowych samochodów. I nie były w stanie po prostu zaniżyć cen innych międzynarodowych producentów samochodów. Chiny nigdy nie mogły dorównać konkurencji w tradycyjnych samochodach spalinowych, ale w branży pojazdów elektrycznych pojawiały się ciekawe możliwości. Późny start Chin w tej dziedzinie miał zalety. Na przykład Stany Zjednoczone i Azja Wschodnia już obserwowały, jak firmy takie jak Chrysler, Ford, Toyota i Nissan pracowały na pełnych obrotach, aby stworzyć pojazdy elektryczne godne uwagi konsumentów. W Stany Zjednoczone Ameryki temat stał się polityczny, a zainteresowanie hybrydami i autami elektrycznymi gwałtownie spadło. Ceny paliwa były niskie, gospodarka dobra, a nawet najlepsze auta elektryczne miały zasięg poniżej 100 mil. Chociaż w Europie, Japonii i innych ważnych rynkach motoryzacyjnych wciąż było zainteresowanie pojazdami elektrycznymi, to popyt konsumentów dotyczył tam aut o niskim zasięgu i niskiej prędkości, którymi można było jeździć po okolicy lub do najbliższego miasta. Ale raczej nie pojechałbyś tym autem przez kraj. Bardziej obiecujące pojazdy nietradycyjne, jak hybrydowe Toyota Prius i Honda Insight, częściowo korzystały z silników spalinowych. Konsumenci uznawali je za atrakcyjne i godne zaufania, a producenci za bezpieczniejszy wybór. Obawiano się, że świat nie jest gotowy na pełne przejście na pojazdy elektryczne, co dało Chinom złotą okazję. Gdyby Chiny przyznały się do porażki w silnikach spalinowych i hybrydach, mogłyby skupić się na obszarze, który wtedy był pomijany. W pełni elektryczne pojazdy, które były już kilka lat przed debiutem rynkowym. Chiny, dzięki swojej zdolności do wpływania i manipulowania popytem na rynku wewnętrznym, mogłyby znacznie łatwiej przeprowadzić krajową transformację na pojazdy elektryczne niż na przykład Stany Zjednoczone. Gdyby Chiny wcześniej inwestowały w badania i rozwój oraz wykorzystywały szybki wzrost gospodarczy, mogłyby mieć nie tylko gotowy pojazd elektryczny na rynek, ale też lepszy i nowocześniejszy niż te Stany Zjednoczone Ameryki, Japonii czy Europy. W ten sposób Chiny mogłyby zmniejszyć swoją zależność od międzynarodowej ropy naftowej i ograniczyć ogromne problemy z zanieczyszczeniem powietrza. Już na początku XXI wieku Chiny kierowały środki finansowe na rozwój niezbędnych technologii do masowej produkcji pojazdów elektrycznych, tworząc podstawy pod potencjalny wybuch produkcyjny, gdy tylko pojawią się kluczowe osiągnięcia technologiczne.
Proces ten nie był dla Chin szybki ani łatwy, choć sprzyjały mu okoliczności. Chiny szybko zrobiły postępy, wykorzystując swoje przewagi w badaniach i produkcji, by wspomóc ten proces. W 2007 roku inżynier motoryzacyjny z dziesięcioletnim stażem w Audi i referencjami testował osobiście pierwszy elektryczny samochód Tesli, Roadstera z 2008 roku. Został ministrem nauki i technologii Chin. To on podniósł badania i produkcję pojazdów elektrycznych do priorytetów Chin. Chiny zaczęły intensywnie subsydiować firmy produkujące pojazdy elektryczne, by wesprzeć je w trudnych latach i zachęcić klientów do zakupu ich produktów. Zanim chińscy konsumenci zaczęli kupować pojazdy elektryczne, Chiny zlecały ich produkcję rodzimym firmom na potrzeby transportu publicznego. W dużych miastach zniesiono ograniczenia, które zwykle utrudniają uzyskanie tablicy rejestracyjnej dla każdego, kto był gotów kupić pojazd elektryczny. Miasta realizowały własne pilotaże, by wdrażać tę technologię w sposób dający największy lokalny sukces. Wszyscy producenci samochodów, także spoza Chin, mogli korzystać z tych samych programów wsparcia, jeśli chcieli. Tesla była mocno zachęcana, co okazało się skuteczne. Tesla otworzyła pierwszą gigafabrykę w Szanghaju w 2019 roku, po niespełna roku budowy. Obecnie produkuje się tam około połowy wszystkich samochodów Tesli. Chiński przemysł musiał dorównać lub przewyższyć standard Tesli. Do tego stopnia, że teraz to Tesla jest zmuszona próbować dotrzymać kroku chińskim producentom samochodów elektrycznych, a nie odwrotnie. Szybkie postępy technologiczne stały się kluczowe dla rozwoju tej branży. Ogólnie rzecz biorąc, Chiny przodują w produkcji baterii litowo-żelazowo-fosforanowych, które są bezpieczniejszą i tańszą opcją. Dawniej miały pewne wady względem baterii litowo-niklowo-manganowo-kobaltowych, na których opierał się rozwój pojazdów elektrycznych. Chińskie firmy produkujące baterie pokonały dziś bariery technologiczne. Chiny kontrolują większość światowych rafinerii, składników baterii, w tym kobaltu, grafitu i złożonych związków chemicznych. W produkcji Chiny postawiły na automatyzację linii oraz cyfryzację projektowania i wytwarzania. Chiny przodują w zaawansowanych technologicznie dodatkach, takich jak autonomiczna jazda i sterowanie głosem, poprawiając doświadczenie użytkownika. Rywalizując z najlepszymi, zachodni przemysł motoryzacyjny oferuje wiele nawet w porównaniu do wszystkich zachodnich samochodów, nie tylko elektrycznych. Chiński przemysł pojazdów elektrycznych robi duże wrażenie, Ale trzeba też przejść do szczegółów, przyjrzeć się bliżej pojazdom i firmom dominującym w chińskim przemyśle pojazdów elektrycznych w obu tych obszarach. Jest po prostu zbyt wiele do omówienia, byśmy mogli przedstawić wyczerpujący przegląd w rozsądnym czasie. Dlatego zamiast przedstawiać pełną listę, skupimy się przede wszystkim na najważniejszych graczach. Największym producentem pojazdów w Chinach jest zdecydowanie BYD. Organizacja początkowo bez znaczącej nazwy, ostatnio przyjęła pełną formę. Build Your Dreams, buduj swoje marzenia. Koniec 23. BYD był światowym liderem sprzedaży pojazdów elektrycznych, wyprzedzając konkurencję. Tesla jako pierwsza firma wyprodukowała 6 milionów pojazdów elektrycznych i została trzecim najcenniejszym producentem samochodów na świecie. BYD to firma, która kontroluje cały proces produkcji, od baterii i silników po wszystkie części zewnętrzne i wewnętrzne swoich pojazdów, nawet do ich układów scalonych i litu wykorzystywanego w bateriach. BYD w ostatnich latach stał się bardzo popularny w Chinach, wprowadzając luksusowe i specjalistyczne marki, by sprostać rynkowym oczekiwaniom. Ich pojazdy są doceniane w Europie, konkurują z lokalnymi autami elektrycznymi i spalinowymi, a także są popularne w Australii i Brazylii. BYD oferuje szeroką gamę samochodów, które dobrze się sprzedają. Jednak zdecydowanie najpopularniejsze są linie Qin Plus i Song Plus pojazdów elektrycznych. Oba modele są adaptacjami istniejących samochodów spalinowych, ale nie przeszkodziło to ich elektrycznym wersjom w zdobyciu dużej popularności. Najnowsze pojazdy 600 km, czyli 373 mile, natomiast Song Plus jest w stanie pokonać jeszcze trochę większy dystans. Dolphin to hatchback, który stał się bardzo popularny w Chinach jako rodzinny subkompakt. Dolphin z nowoczesną elektroniką i infotainmentem ma zasięg 340 km, 211 mil. Niedawno pojawił się na rynkach Europy, Oceanii, Brazylii, Japonii, Republika Południowej Afryki i Azji Południowo-Wschodniej. SUV auto trzyma wnętrze inspirowane wystrojem siłowni i oferuje zasięg 130 km, 267 mil w standardowych modelach. Najbardziej imponującym modelem BYD jest wysokowydajny supercoupe elektryczny pojazd Yangwang U9. Model U, zaprezentowany w kwietniu 2023 roku i opracowany przez głównego projektanta Lamborghini i Alfa Romeo Wolfganga Eggera, trafił do produkcji w sierpniu 2024 roku, ale jego osiągi są naprawdę imponujące.
Cztery silniki elektryczne o mocy 100 konie mechaniczne pozwalają U9 rozpędzić się do 60 mil h w 2,36 sekundy. Zarejestrowano go na torze z prędkością 309 km/h, 192 mph. Ma opatentowany przez BYD system, który rozdziela moment obrotowy między koła przy przebiciu opony podczas szybkiej jazdy, zapewniając rozwiązania tego problemu. Nawet włącznie z krótką funkcją pionowego skoku, w której wszystkie cztery koła samochodu najpierw się kurczą, a następnie wystrzeliwują w górę, dzięki czemu samochód i jego kierowca na chwilę unoszą się w powietrzu. Jest też Shanghai Automotive Industry Corporation, Motor Corporation, wcześniej Shanghai Automotive Industry Corporation, największy z czterech największych państwowych producentów samochodów w Chinach. Shanghai Automotive Industry Corporation jest trzecią największą firmą na świecie produkującą pojazdy elektryczne i hybrydowe oraz drugą wśród producentów w pełni elektrycznych pojazdów. Między własnymi markami a wieloma joint venture, m.in. z Volkswagenem i General Motors. Shanghai Automotive Industry Corporation odnosi sukcesy w różnych modelach aut i intensywnie stara się wejść na rynki europejskie. Shanghai Automotive Industry Corporation wprowadza na rynek nowe modele samochodów w imponującym tempie, często odpowiadając za niezwykle wysoki odsetek wszystkich nowych chińskich modeli pojazdów wprowadzanych w danym roku. Do imponujących aut Shanghai Automotive Industry Corporation należy model L od IM Motors z elektrycznym zasięgiem 115 km, 382 mile. Model L7 ma inteligentny system jazdy umożliwiający autonomiczną jazdę po autostradach, półautonomiczną w mieście, samodzielne przywołanie pojazdu i automatyczne parkowanie. Wprowadza też ładowanie bezprzewodowe, odchodząc od powszechnych modeli przewodowych. Obok modelu 7 stoi LS6, crossover SUV z zasięgiem 430 mil i przyspieszeniem do 60 mph w 3,5 sekundy. Pod brytyjską spółką zależną MG Motor, Shanghai Automotive Industry Corporation oferuje MG4 Electric. Samochód, który po 5 minutach ładowania pozwala przejechać 100 km lub 124 mile nawet od całkowicie rozładowanej baterii. Z tej samej spółki zależnej crossover SUV ZS zrobił furorę w Australii jako najtańszy samochód elektryczny, jaki kiedykolwiek sprzedano w tym kraju. I jest teraz najlepiej sprzedającym się modelem Shanghai Automotive Industry Corporation. Na całym świecie produkuje się również elektrycznego roadstera o nazwie Cyber GTS, który osiąga przyspieszenie od 0 do 60 mil na godzinę w czasie 3 sekund. 2 sekundy przy 200 km/h, 124 mph i system rozrywki Unreal Engine 4. Czemu nie? Spółki zależne Shanghai Automotive Industry Corporation wyprodukowały Rising Auto F, auto klasy wyższej z zasięgiem ponad 660 km, 410 mil oraz Rising Auto R7, crossover SUV o podobnym zasięgu. Elektryczny minivan Maxi Smi 49 ma zasięg 650 km, 400 mil, co przewyższa duże marki. Jest też kwestia czystych osiągów. Na czołówce rynku pojazdów elektrycznych najszybsze modele z Chin są w stanie dorównać osiągom czołowych międzynarodowych samochodów sportowych. Wspomniano o Yangwang U9, który osiąga maksymalną prędkość 319 km na godzinę, czyli 192 mile na godzinę. Ale to nawet nie jest najszybszy samochód elektryczny, jaki Chiny mają do zaoferowania. Tytuł ten należy do elektrowóz pasażerski 9 osiągającego 314 km/h, 194 mph, wyposażony w podwozie z włókna węglowego i przyspieszenie od 0 do 60 mil na godzinę w 2,7 sekundy, a także zaawansowany system wektorowania momentu obrotowego, który rozdziela moc na każde koło osobno. Xiaomi SU Max, stworzony przez drugiego największego producenta smartfonów na świecie, osiąga maksymalnie 165 km/h. Hyper SSR osiąga 165 mil h i zasięg prawie 800 km, 500 mil, ale może być ograniczony do 155 mil h, ale pod maską ma 1200 koni mechanicznych, do tego drzwi nożycowe i deklarowany zasięg 505 km. To jednak nie odzwierciedla całego chińskiego sektora pojazdów elektrycznych. W rzeczywistości, gdy wyjdziemy poza rodzinne samochody osobowe, stopień, w jakim Chiny osiągnęły międzynarodową dominację, staje się jeszcze bardziej oczywisty. BYD odpowiada za większość elektrycznych autobusów na świecie, dostarczając ponad 100 tysięcy pojazdów, w tym piętrowe B12 oraz przegubowe B18 i K11. Firma Geely produkuje autobusy miejskie i turystyczne. Shanghai Automotive Industry Corporation również wytwarza różne autobusy elektryczne i trolejbusy używane w Chinach. Chińscy producenci stanowią ponad 5% światowej floty autobusów elektrycznych i nic nie wskazuje na szybką zmianę tego udziału. Chińskie firmy wkrótce zaczną produkować elektryczne zamiatarki, śmieciarki, ciężarówki, górnicze skrzyniowe furgonetki i londyńskie taksówki. Równocześnie chiński rynek rowerów elektrycznych kwitnie. W 2023 sprzedano ok. 4 milionów sztuk. Przewiduje się, że ta liczba będzie rosła w najbliższych latach. W kraju rynek zdominowali krajowi producenci aut, szczególnie elektrycznych, a zagraniczne marki, poza Teslą i wybranymi niemieckimi modelami, są mało istotne. W latach 20. chiński przemysł pojazdów elektrycznych dominuje na świecie. Chińskie firmy produkują 2/3 pojazdów elektrycznych i ponad 75% akumulatorów do nich na świecie. W latach 2020-2023 eksport pojazdów elektrycznych z Chin wzrósł o 800%.
Obecnie na każde trzy nowe modele aut od firm z Stany Zjednoczone Ameryki, Japonii i Europy Chiny wprowadzają 4. 65% publikacji naukowych o bateriach elektrycznych pochodzi z Chin, a mniej niż 12% z Stany Zjednoczone Ameryki. W 2024 roku z chińskich linii montażowych wyjedzie prawdopodobnie ponad 10 milionów pojazdów elektrycznych, czyli o 1,1 milion więcej niż w 2023 roku. Dla Chin ten przemysł to coś naprawdę spektakularnego. Są światowym liderem pod każdym możliwym względem i są na dobrej drodze, by na zawsze zmienić światowy przemysł motoryzacyjny. Jednak wciąż kluczowe jest zrozumienie, że chiński przemysł pojazdów elektrycznych, pomimo swojej imponującej siły, nadal znajduje się w fazie rozwoju. Krajowi producenci samochodów wciąż pracują na pełnych obrotach, aby wypełnić każdą możliwą niszę i poprawić parametry wydajności, nie tylko w porównaniu do konkurencji, ale także do poziomu, na którym ich produkty staną się niemożliwe do zignorowania na arenie międzynarodowej. W niektórych obszarach chińskie pojazdy elektryczne wciąż nie są szczególnie bliskie dorównaniu pojazdom z silnikami spalinowymi. Dla przykładu, większość chińskich elektrycznych pick-upów ma ładowność, którą można określić jedynie jako mizerną. Jak 10 lat temu błędem było ocenianie chińskiego przemysłu pojazdów elektrycznych jako skończonego produktu, tak jest i dziś. Obecnie podejście wydaje się niemal tak proste, jak rzucanie wszystkim o ścianę i patrzenie, co się przyklei. Ale podejście Chin jest wspierane przez prostą matematykę innowacji na dużą skalę. Zaangażuj wystarczająco dużo firm pracujących nad wystarczająco szerokim zakresem celów, z odpowiednio dużym wsparciem finansowym i przemysłowym. I postępy z pewnością pojawią się prędzej niż później w 2024 roku. Zauważalny spadek produkcji i sprzedaży samochodów elektrycznych w Chinach z pewnością nie jest bez znaczenia. Próby ukazania tego spadku jako ostrzeżenia przed końcem przewagi Chin w autach elektrycznych to przedwczesne. Chiński przemysł pojazdów elektrycznych nie zależy tak bardzo od konsumentów jak w innych krajach. Chociaż Chiny zmierzają w kierunku, który wydaje się być okresem gospodarczego zastoju, ich przemysł pojazdów elektrycznych pozostaje najwyższym priorytetem i niemal na pewno będzie nadal otrzymywać wsparcie państwa. To się z tym wiąże. W praktycznym sensie niesamowity rozkwit chińskiego przemysłu pojazdów elektrycznych stanowi prawdziwe wyzwanie dla Stanów Zjednoczonych, Japonii i Europy, chociaż pojazdy elektryczne z tych miejsc z pewnością mogą konkurować z Chinami. Wszędzie widać sygnały ostrzegawcze, że równowaga prawdopodobnie się przesunie. Kraje rywalizujące z Chinami znacznie odstają w takich obszarach jak autobusy elektryczne, transport publiczny oraz elektryczne furgonetki i pojazdy użytkowe.
Duże elektryczne ciężarówki, jak niemiecki Daimler e-Cascadia, dopiero pojawiają się na rynku. Przeciętny amerykański samochód elektryczny może pochwalić się zasięgiem poniżej 100 mil. Najbardziej obiecujące modele elektryczne o większym zasięgu dopiero teraz osiągają cenową równowagę ze spalinowymi. W tym samym czasie chińskie samochody elektryczne o dużym zasięgu są produkowane przez znacznie szerszą gamę marek i producentów, a także w większych ilościach i po niższych cenach ogółem. Firma uznawana w Stany Zjednoczone Ameryki, Europie i Japonii za główną zachodnią odpowiedź na chińskie auta elektryczne. Tesla jest mniej lojalna wobec tych rynków, niż oczekiwali konsumenci. Tego lata samochody Tesla stały się pierwszą zagraniczną marką pojazdów elektrycznych, która została umieszczona w katalogach zakupowych dla chińskich urzędników rządowych. I to nie jest przypadek. Obecnie Tesla bardziej potrzebuje Chin niż Chiny Tesli czy jej założyciela. Bliskie relacje Elona Muska z Xi Jinpingiem pokazują, jak rozwija się ta sytuacja. Przywódcy tych krajów, mających własny rozwijający się przemysł motoryzacyjny, byli pod presją, by powstrzymać wzrost chińskich aut elektrycznych. Presja wywołała działania polityczne. W Stany Zjednoczone Ameryki prezydent Joe Biden od lat jest naciskany, by zakazać importu chińskich aut elektrycznych. W 2024 roku amerykańska administracja wszczęła śledztwa w sprawie zagrożeń dla bezpieczeństwa narodowego ze strony chińskich samochodów elektrycznych. Ryzyka związane z danymi, które chińskie samochody elektryczne mogłyby masowo zbierać od swoich kierowców i pasażerów oraz z wykorzystaniem kamer i czujników połączonych z internetem do nagrywania. Według Białego Domu sprawa dotyczy szczegółów amerykańskiej infrastruktury. Główne obawy to zdalne sterowanie i wyłączanie tych aut, także z Chin, oraz ich bliskość do kluczowej infrastruktury Stany Zjednoczone Ameryki. Stany Zjednoczone wprowadziły wysokie cła na chińskie pojazdy elektryczne, przez co ich zakup przestaje być opłacalny dla konsumentów. Chiny omijają regulacje, zakładając fabryki w Meksyku. Dzięki temu elektryczne pojazdy trafiające stamtąd do Stany Zjednoczone Ameryki nie są objęte tymi samymi cłami. Chińskie pojazdy elektryczne są o połowę tańsze od amerykańskich, więc Chiny mogłyby mocno obniżyć ceny na rynku Stany Zjednoczone Ameryki. Sojusz na rzecz amerykańskiej produkcji ostrzegł, że taki scenariusz byłby katastrofą dla amerykańskiego przemysłu motoryzacyjnego. Unia Europejska podniosła cła na chińskie auta elektryczne w lipcu 2024 roku, zwiększając koszty dla producentów. Stawki wzrosły z 17,5% do prawie 38%, a dodatkowo wprowadzono 10% cło na wszystkie importowane z Chin pojazdy elektryczne. Te działania mogą spowolnić napływ chińskiego przemysłu, lecz go nie zatrzymają. Wyższe cła motywują chińskich producentów i Komunistyczną Partię Chin do dalszego obniżania cen aut. Niektóre samochody, np. hatchback Seagull BYD, są tańsze od amerykańskich odpowiedników.
Nawet z cłami, jak w Chinach w Meksyku. Zakaz importu chińskich aut skłania Chiny do przenoszenia produkcji, by eksportować je z innych krajów. Można by też zakazać samych pojazdów. Ale to z kolei grozi ostrą wojną handlową z Chinami, w której reszta świata poniosłaby podobne lub większe trudności niż Chiny. Chiny nadal produkują pojazdy i wypuszczają je z fabryk w imponującym tempie. Nie jest jasne, czy impet, jaki już mają chińskie pojazdy elektryczne, mógłby zostać powstrzymany przez jakiekolwiek takie działania. Wszystkie wskaźniki pokazują, że chiński przemysł pojazdów elektrycznych zostanie z nami na stałe. Wyprodukowane pojazdy najprawdopodobniej trafią na ulice Ameryki, Unii Europejskiej, Azji i innych regionów świata. Jeśli inne rządy chcą powstrzymać chiński przemysł pojazdów elektrycznych, mają jeszcze czas, lecz muszą zrobić znacznie więcej niż dotąd. Dzięki za oglądanie.